No dobra, witam Was w poradniku skierowanym szczególnie do radnych, takich jakby odpowiedników nieco moderatorów z innych serwerów, w którym pokażę, jak zaprezentować, co ja gadam, jak zabezpieczyć teren dla jakiegoś gracza. Tak, tutaj już są mury naszego nowo powstałego miasta, ale na pokazanie go przyjdzie jeszcze pora. My na razie może trochę odejdźmy stąd. A może być gdzieś i tutaj. Dobra, załóżmy, że gdzieś tutaj. Dobra, załóżmy, że... Co będzie dobrze widać? Dobrze widać będzie piach. Załóżmy, że ktoś chce sobie zabezpieczyć działkę odtąd dotąd, tak? Na początku musi nam zaznaczyć dwie przekątne prostokąta, jaka ma być jego działka. Cała działka to będzie coś takiego. Taki prostokąt. No i potrzebujemy dwóch końców przekątnej tego prostokąta. Tak więc zostają tylko te dwa klocki. I tak. Wpisujemy sobie komendę nie z jednym slashem, ale z dwoma. Wpisujemy wand i spawnuje nam się taka drewniana siekierka. Klikamy raz lewym przyciskiem myszy na pierwszym bloczku i wyskakuje nam na czacie, że że zaznaczono pierwszą pozycję. Idziemy do drugiej i mamy zaznaczoną drugą. Teraz gdybym zabezpieczył po prostu teren, zabezpieczyłby się tylko taki jakby, nie wiem, bryła taka, odtąd dotąd. Może inaczej. O tak. Zabezpieczam tu i tu. Teraz, jeżeli bym od razu zabezpieczył teren, byłaby zabezpieczona tylko taka bryła, a nie... Po prostu miałaby wysokość. Odtąd dotąd. Na przykład...
Na przykład ten klocek już by nie był zabezpieczony, ale te już tak. Ten by już nie był, ponieważ jest nad tą wysokością, tak? Nie mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Może to tak zniszczymy trochę. Zaznaczone były te dwa klocki, więc teraz, żeby zabezpieczyć komuś teren od samego dołu mapy do samej góry, tak jak to u nas wygląda na serwerze, jeżeli wykupujemy działkę, wpisujemy jeszcze jedną komendę po drodze. Dwa slashe, expand vert i enter. Teraz wyskakuje nam, że zaznaczono 2520 klocków od samego dołu do samej góry. Znaczy odwrotnie, od samej góry do samego dołu piszę, no ale to już mniejsza z tym. I teraz, gdy już mamy zaznaczony teren, wpisujemy rg define i tutaj podajemy nazwę terenu. Ja używam takiego systemu, żeby później było prosto odnaleźć czyjś teren. Po prostu wpisujemy tak: nick gracza, nick, poziomy myślnik i wpisujemy, co to jest, na przykład sklep albo po prostu teren. Teren wpisujemy pod domy. Jeżeli to jest już któraś z kolei działka gracza, to wpisujemy na przykład teren 2 czy tam 3, bez różnicy. Wpiszemy sobie taki na przykład teren 2 i klikniemy Enter. Jest, że zapisano region nick teren 2. Tak? Teraz robimy sobie coś takiego. RG, czyli region, add, czyli dodaj. I teraz nazwa tego regionu, do którego chcemy dodać graczy. Nick teren 2. Dodajemy gracza o imieniu nick, załóżmy, tak? Jeżeli wypisalibyśmy więcej, to dodałoby się automatycznie więcej. Możemy tak pisać coraz dalej. No ale dodamy tylko jeden, żeby już nie mieszać bardziej. Klikamy Enter. Teraz region jest zabezpieczony. Gracz, który wykupił teren, może z niego korzystać. Wpisujemy sobie rg info nick teren 2 2, tak? Tak, chyba 2 to było. I klikamy Enter. Teraz widzimy, że wyświetla nam się informacja o danym terenie. Mamy tam różne ustawienia jakieś i jest tutaj linijka, która nas najbardziej interesuje, players. I mamy, że dostęp do budowania na tym terenie ma gracz o niku nick i o niku nick teren 2. On się automatycznie dodaje, więc trzeba go wykasować. Wpisujemy sobie rg remove nick teren 2, czyli nazwę terenu i jakiego gracza chcemy usunąć z tego terenu, czyli nick teren 2. Region zupdate'owany, wpisujemy znowu sobie rg info nick teren 2 i proszę bardzo, w linijce players jest tylko nick. W takim razie tylko nick mógłby z tego korzystać. Tak, po prostu więc pomijając tą czynność expand vert, mielibyśmy zabezpieczony, oj, źle wpisałem, expand vert, mielibyśmy zabezpieczone po prostu tylko odtąd dotąd, powiedzmy, ten klocek już by nie był zabezpieczony, ten również by nie był zabezpieczony. To będziemy wykorzystywać, w sumie mogę to powiedzieć, w naszym nowym mieście będzie hotel oraz stragany na targu, więc będą zabezpieczone takie właśnie pomniejsze regiony wielkości pokoju oraz straganów na załóżmy tam parę dosłownie bloczków, żeby zmieściły się dwie skrzynie i tabliczki, tak? Więc wtedy będzie to używane, ale do zabezpieczenia terenów dla graczy po prostu używamy od samego dołu do samej góry zabezpieczenia, żeby nie było żadnych problemów później, że ktoś komuś dach zarąbał albo piwnicę. No dobra, więc to chyba tyle. Wydaje mi się, że jest to zrozumiałe. Jeżeli jednak nie, to zadawajcie mi pytania w komentarzach, chociaż myślę, że lepiej będzie na serwie, to będę mógł wam od razu wytłumaczyć to. No tak, no i dobra. Aha, jeszcze jedna oczywiście sprawa. Jak liczymy cenę wykupienia działki? W mieście to jest to po prostu... W mieście... Inaczej. Liczymy powierzchnię działki, czyli w tym przypadku to będzie odtąd dotąd. I mamy tak. Zaraz włączymy sobie dzień w celach filmiku. I tak mamy jedną kratkę, drugą, trzecią, czwartą, czyli 4 na raz, 2, 3, 4, 5. 4 na 5, czyli oczywiście 20 bloczków powierzchni, czyli za miastem, gdzie cena jest za każdy bloczek, za każdą kratkę powierzchni jeden slimeball, płacimy, bierzemy od gracza za taką działkę 20 slimeballi. W mieście, gdyby to było, w mieście cena jest 3 razy droższa, czyli za każdą kratkę płacimy 3 slimeballe. Czyli w tym przypadku to by było 60 slimeballi. To jest chyba już zrozumiałe, to nie ma większej matematyki. No chyba że ktoś oczywiście większy teren zabezpiecza. Wtedy może się okazać, że po prostu mylimy się, licząc te kratki po kolei, tak załóżmy, nie wiem, 20 kratek w tamtą, czy nie wiem ile.
Dlatego albo możemy użyć koordynatów, naciskając F3, żeby sobie zobaczyć X, Y, Z, znaczy X, Z przede wszystkim, jakiej to tam wielkości ma być, ile to tam wychodzi, to sobie wyliczyć później. Albo jeżeli klocki są na tym samym poziomie, możemy kliknąć pierwszy raz i na drugim klocku i wtedy zauważcie, że na samym końcu, podczas zaznaczania drugiej pozycji, zaznaczone jest w nawiasie, na samym koniuszku przed kropką w nawiasie jest 20, czyli powierzchnia właśnie, którą zaznaczyliśmy. Wtedy nie trzeba nic liczyć, tylko oczywiście właśnie mówię, muszą być na tym samym poziomie bloczki, ponieważ jeżeli byłoby wyżej, to już jest 40 klocków, widzicie, dwa razy większa cena. Więc jeżeli się pomylimy jeden bloczek, gość automatycznie płaci dwa razy więcej, więc proszę tutaj no być no ostrożnym po prostu. No dobra, jak płacimy, to chyba wiemy. Oczywiście gość nam rzuca dla nas slimeball, my je zbieramy, liczymy oczywiście. Nikt nie zabrania używać kalkulatora przy większych sumach. Po prostu, no, żeby się nie pomylić. Więc, no, dobra. Chyba wszystko powiedziałem. Tak jak mówiłem, jeżeli czegoś nie wiecie, to mówicie mi o tym. No i na serwerze najlepiej. To od razu wam wytłumaczę, jak to działa. Komendy, których używam, to podałem wam wszystkie teraz. Więc dobra, już nie przedłużam więcej. Tak, jeszcze jedno szybko dopowiedzenie. Jeszcze jedno szybkie dopowiedzenie, ponieważ co do terenów. Wpisując komendę rg delete, może inaczej, najpierw list, wyświetla nam się lista terenów. Widzicie, to jest alfabetycznie, dlatego proszę, aby to było łatwo po prostu, żeby odpowiednio nazywać tereny, żeby to było po prostu później łatwe do znalezienia. Na przykład list wpiszemy sobie 5. Mamy na przykład Wawin. Wawina mamy. Wawin osada i Wawin teren. Wiemy, które zabezpieczenie jest dla domu Wawina, a które dla jego osady, ponieważ on jest tym graczem, który no po prostu swoją osadę założył. Zapraszam, żeby ją odwiedzić. Teraz znajdźmy sobie nasz teren, który zrobiliśmy. Może gdzieś będzie tu. Ojojojojojoj. 4. O, jest. Nick teren 2, tak? Wpisujemy sobie teraz rg Delete, rg delete nick teren 2. Teren został usunięty. Wpisujemy sobie jeszcze raz rg list 4. Terenu tego nie ma, jak widzicie. To jest znowu niezabezpieczone, czysta ziemia. Tak właśnie usuwamy tereny, jeżeli ktoś by chciał sprzedać. Przypominam, że jeżeli, znaczy właściwie chyba informuję, bo nie wiem, czy gdzieś to mówiłem, jeżeli ktoś by chciał odsprzedać teren, oddać po prostu, znieść zabezpieczenie, to oddajemy mu połowę ceny. Więc to chyba wszystko tym razem już na pewno i no po prostu na razie.